Cześć kochani! Zastanawialiście się kiedyś, co kryje się w kocich uszach? Te małe puszyste kępki futerka, które tam widzimy, to nie jest przypadek ani ozdoba. To prawdziwy cud natury, który pomaga naszym mruczącym przyjaciołom w codziennym życiu. Te delikatne włoski działają jak profesjonalne filtry dźwięku. Tłumią niepotrzebne hałasy, dzięki czemu kot słyszy dokładnie to, co powinien. Ale to nie wszystko. Pełnią też rolę naturalnego termoizolacyjnego kocyka dla uszu i chronią je przed kurzem i brudem. Sprytne, prawda? A wiecie, co jest najfajniejsze? Każdy kot ma swój unikalny wzór tych włosków. To jak jego osobista uszna fryzura. Niektóre są tak artystycznie ułożone, że mogłyby startować w konkursach piękności. Jestem ciekaw, jak wyglądają uszka waszych kotów. Zostawcie lajka, jeśli wasz futrzak też ma swoje wyjątkowe kłaczki. A jeśli spodobał wam się ten filmik, zasubskrybujcie kanał po więcej ciekawostek ze świata naszych mruczących przyjaciół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.